Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie całego display boxa z kolekcji Panini Top Class 2022. Jak widzicie, jest on jeszcze zamknięty całkowicie, a więc sobie go tutaj otworzymy i zobaczymy, jaki dzisiaj będzie los, czy będzie łaskawy i wpadną dwie rarki. W tym najlepiej jakby to nie była jedna rarka Invincible, tylko z zawodnikami, ale zobaczymy. No i zaczynamy. Wszystko będę otwierał oczywiście, ale prezentować będę tylko karty specjalne. I mamy Federico Chiesę z Juventusu, top forward. Następnie line-up Atletico i logo Manchesteru City. Czyli tutaj były trzy karty specjalne. Kolejna saszetka: Griezmann, top forward z Atletico i line-up Liverpoolu. I jest kolejna trzecia karta. Idol Bamba z Lille. Mamy Havertza z Chelsea, top midfielder i logo Barcelony. No, czyli dwa loga już trafione. Oczywiście najrzadsze to Ajax i Borussia Dortmund. No i popatrzcie, jest Cristiano Ronaldo, top forward z Manchesteru United, line up Bayernu i Gündogan, idol Manchesteru City. W kolejnej saszetce mamy legendę Wayne Rooney z Manchesteru United i trzecie logo dzisiaj Real Madrid. Luke Shaw, top defender Manchester United, line up Liverpoolu. Conor Bradley, rookie z Liverpoolu i Bastoni, idol Interu. Berghuis, top midfielder Ajax i line up Realu Madryt.
Alvaro Morata, Juventus top forward i kolejna karta też z Juventusu, line up. I do tego jeszcze Koke, kapitan Atletico. Pogba, top midfielder Manchester United, line up Realu i idol Lille Celik. I ponownie mamy line up z Juventusu. Guerreiro, idol Borussii Dortmund. No i proszę, jest Messi, top forward Paris Saint-Germain i line up Manchesteru City. Z Manchesteru City rookie Romeo Lavia i kapitan Manchesteru United Harry Maguire. Line up Manchesteru City i idol Atletico Angel Correa. Bentancur z Juventusu top midfielder i line up Paris Saint-Germain. No jak na razie nie było rarki, a już jesteśmy za połową. Z Paris Saint-Germain Bitumazala rookie i logo Liverpoolu. Toni Kroos top midfielder Real i line up Interu. I mamy w końcu pierwszą rarkę. A będzie to napastnik Jack Grealish z Manchesteru City. W kolejnej saszetce jest Modric z Realu, top midfielder i line up Paris Saint-Germain. Line up Chelsea i kapitan Ajaxu Dusan Tadic.
Rudiger z Chelsea Top Defender i Line Up Barcelony. Ajax, Klaassen, Idol. No i będzie druga rarka, moi drodzy, więc super. A mianowicie, no niestety, to co zawsze, czyli jak jest jedna normalna, to Invincible też musi być przy okazji. I zostały nam dwie ostatnie saszetki. Line Up Interu, Carrasco Idol Atletico i ostatnia saszetka Donnarumma Top Defender Paris Saint-Germain i kapitan PSG Marquinhos. Czyli, moi drodzy, reasumując, no dzisiaj na odcinku nie wpadło za dużo takich rzadszych kart. Myślę, że najrzadszą, pomijając tutaj rarki, jest Havertz, top midfielder. O, dość rzadko wpada ta karta. No a pozostałe w miarę często się trafiają. Jak widzicie, dużo jest zawsze line-upów, więc z tym nie ma problemów. Ok, to by było wszystko z mojej strony na dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że się podobał. Jeśli tak, to łapki w górę. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć!